Dzień dobry Państwu. Magdalena Walusiak, Bernard Kinow. Wyruszamy na kolejną wyprawę. Dzisiaj proponuję Państwu wycieczkę nad wodę. Jak Państwo świetnie pamiętają, wędrujemy sobie z południa na północ województwa mazowieckiego. Ostatnio byliśmy na potrójnym pograniczu Mazowsza, Podlasia i Małopolski, czyli trzech krain historycznych w ziemi garwolińskiej. A teraz niespecjalnie będziemy się od niej oddalać. Wciąż jesteśmy na prawobrzeżu Wisły i troszeczkę tylko ruszamy wzdłuż rzeki na północ i już wpadamy do przepięknego, absolutnie urokliwego jeziorka, które nazywa się Rokola. Nieregularna, malownicza linia brzegowa, cisza, spokój, bo obowiązuje tu absolutny zakaz stosowania łodzi motorowych czy skuterów motorowych, tylko kajaki, tylko łódki, w związku z tym czysta woda również. No i do tego piękna, romantyczna legenda związana właśnie z tym miejscem. Podobno było tak. Rok czekała Ola na swojego ukochanego Rocha. Wcześniej spotykali się w pałacowych podziemiach, ale pewnego dnia ukochany się nie zjawił. Rok Ola czekała na rycerza, który zawrócił jej w głowie i zniknął. Aż w końcu, po roku, umarła z tęsknoty. Taka to jest historia, nie do końca jasna, nie wiadomo, kim była Ola, skąd pochodziła i cóż to za rycerz Roch okrutny, który najpierw tak dziewczynę zbałamucił, a później porzucił, pozostawił. Czy Rokola rzeczywiście stąd się wzięła, czy może od dwóch imion Roch i Ola. Tak więc mamy jezioro Rokola, które wcześniej było najczęściej nazywane po prostu jeziorem Otwockim, bo jesteśmy obok Otwocka Wielkiego. A właściwie to pałac w Otwocku Wielkim mamy na tym właśnie jeziorze. I to jest ten pałac, o którym mówi legenda. I być może urok tego pałacu spowodował, że taka historia w ogóle powstała, że narodziła się w czyjejś głowie, bo kiedy wypłynie się łódką na jezioro, a bardzo to Państwu polecam, bo jesteśmy już rzut beretem od Warszawy tak naprawdę. I wyskoczenie stąd na jeden dzień to jest chwila, moment, bo można ze sobą zabrać dmuchany kajak na przykład, i wyskoczyć trzydzieści kilometrów od Warszawy. Można też wyskoczyć z rowerami i po prostu posiedzieć sobie nad jeziorem, poopalać się. Można tutaj znaleźć ładne plaże. Można znaleźć też plażę na samej wyspie, na której znajduje się pałac. No i właśnie, skąd ten pałac się tu wziął, za moment opowiem. Można więc tak, podjechać sobie albo autobusem aż do Otwocka Wielkiego i tam wysiąść, ale one nie kursują za często. Można też podjechać do Otwocka albo do Karczewa i tam skorzystać na przykład z wypożyczalni rowerów, albo podjechać do Otwocka pociągiem i, albo do Józefowa pociągiem i stamtąd przyjechać sobie na rowerze. Tych możliwości jest sporo, a sam pałac to jest po prostu przepiękna barokowa rezydencja. Rezydencja rodziny Bielińskich. W tej chwili mieści się tam Muzeum Wnętrz, oddział Muzeum Narodowego w Warszawie. Szczęśliwie wreszcie po lockdownie udało się to muzeum otworzyć, bo rzeczywiście bardzo długo ono było nieczynne, bo zamknięte zostało już w styczniu. Zresztą głośna dosyć sprawa, nie będę o niej opowiadać. Gdyby Państwo byli zainteresowani, to całą tę historię opisujemy w naszym serwisie Moda na Mazowsze. Warto zerknąć, bo, bo tam o całych perypetiach związanych z własnością tego pałacu i jego historią opowiadamy. Tą historią najnowszą, bo to i procesy wchodzą w grę. Generalnie sprawa własnościowa jest mocno zagmatwana i ciągle czeka na rozwiązanie. A pałac powstał na wyspie, który był wcześniej najprawdopodobniej po prostu kępą wiślaną, bo samo jezioro Rokola, czyli jezioro Otwockie, to po prostu było kiedyś, tędy właśnie płynęła kiedyś Wisła. To jest po prostu fragment starorzecza wiślanego. I jak to się stało jeziorem? Bardzo często dzieje się to w sposób naturalny, a w przypadku tego konkretnego jeziora legenda mówi, że w wieku siedemnastym jeńcy tureccy sprowadzeni spod Wiednia przez króla Jana trzeciego Sobieskiego zajęli się przekopem kanału i to właśnie dzięki nim doprowadzono do tego, że zakole Wisły zostało domknięte i to starorzecze stało się jeziorem, a dawna kępa została po prostu wyspą. Zresztą z lądem łączy tę wyspę bardzo wąziutki przesmyk, akurat żeby poprowadzić tamtędy drogę.
którą można dojechać przepiękną aleją ze starodrzewem właśnie do pałacu. Zresztą pałac jest położony na wyspie, która jest w całości przepięknym parkiem. O ten park ostatnio bardzo zadbano. Kiedy został zamknięty w lutym na pewien czas, mieszkańcy byli bardzo niezadowoleni, bo z całej okolicy ludzie przychodzą tam po prostu, żeby pospacerować, bo to jest piękne miejsce z plażą właśnie nad jeziorem i można tam cudownie odpocząć. A przed pałacem były co roku w sezonie letnim, bo w ogóle muzeum jako takie otwarte jest od kwietnia do października, czyli w sezonie od wiosny do wczesnej jesieni. Przed pałacem odbywają się fantastyczne imprezy plenerowe, koncerty, podczas których występują największe sławy muzyki klasycznej i to rzeczywiście są wydarzenia na, jeżeli nie ogólnopolskim, to nawet czasami światowym poziomie. No ale my wracajmy do wieku siedemnastego, kiedy powstał ten pałac. Powstał jako letnia rezydencja dla nowożeńców, dla Kazimierza Ludwika Bielińskiego oraz Ludwiki Marianny Morsztyn. Proszę Państwa, cóż to było za wesele, a cóż to była za niezwykła para, proszę tylko posłuchać. On był marszałkiem wielkim koronnym i podkomorzym nadwornym koronnym, przedstawicielem możnego rodu powiązanego z samym dworem Sasów. Natomiast ona była córką Katarzyny Gordon, damy o szkockich korzeniach, należącej do, do dworu królowej Marii Ludwiki Gonzagi. I to dwórka Marii Królowej Gonzagi, czyli ta Katarzyna Gordon, była żoną samego Jana Andrzeja Morsztyna. Jeżeli ktoś z Państwa kocha poezję barokową, to nie muszę wyjaśniać, o kim mowa, bo był to jeden z najciekawszych polskich poetów barokowych, niezwykle wyrafinowana poezja. No i właśnie on był ojcem panny młodej, czyli Ludwiki Marianny Morsztyn, która zamieszkała jako panna młoda w tymże pałacu. No i wracamy do, do, do Otwocka Wielkiego, gdzie prowadzono życie naprawdę na najwyższym poziomie, bo o wystawności dworu, który tutaj Katarzyna i Kazimierz Ludwik prowadzili, może świadczyć to, że bardzo często ich gościem był sam król August drugi Mocny. Zresztą nie tylko przyjeżdżał tu dlatego, że wystawne odbywały się tu przyjęcia, ale przyciągało go jeszcze jedno, a właściwie jeszcze jedna, czyli córka Katarzyny i Kazimierza Ludwika, Marianna Bielińska.
która stała się po prostu królewską metresą, no nie owijajmy w bawełnę. Aby zapobiec skandalowi, ojciec Bieliński, Kazimierz Ludwik, wydał swoją córkę za mąż za podkomorzonego wielkiego litewskiego Bogusława Ernesta Denhoffa, ale Marianna była kobietą wielce samodzielną i nie pozwoliła sobie dyktować, czyją ma być żoną. I proszę sobie wyobrazić, sprawa właściwie no, dzisiaj nabiera ciekawego współczesnego kontekstu, ale wówczas było to tak, że sama Marianna wyprosiła, wybłagała wręcz u papieża Klemensa jedenastego rozwód ze swoim mężem generałem. No i za królem Augustem drugim Mocnym pojechała sobie do Drezna. Tam z upodobaniem wielkim mieszała się do polityki, sprzyjając stronnictwu francuskiemu. No, po kądzieli, jak się Państwo zapewne domyślają, miała takie właśnie fascynacje i zainteresowania. No a my znowu aż do Drezna pojechaliśmy za, za Marianną, a tymczasem interesuje nas wyspa na jeziorze Rokola w Otwocku Wielkim. No i interesuje nas to, co się tam działo. No więc tak, wielkopańska skandalistka wyszła w końcu szczęśliwie za mąż za księcia Jerzego Ignacego Lubomirskiego. Nieźle na tym wyszła, potem urodziła nawet dwoje dzieci. No a tymczasem, jeżeli chodzi o pałac na wyspie, na jeziorze Rokola, to August drugi Mocny nie był jedynym wielkim władcą, który się tam pojawił. Po prostu zaprosił tam innego, bardzo ważnego władcę, samego Piotra Wielkiego. Wówczas tylko cara, kilkanaście lat później dopiero Piotr Pierwszy stał się wielkim imperatorem. W każdym razie w roku tysiąc siedemset piątym miał gościć właśnie w tymże pałacu na wyspie Rokola. Pałac należał do rodu Bielińskich przez kilka pokoleń. Między innymi mieszkał w nim Franciszek, późniejszy marszałek wielki koronny, ten sam człowiek, który, o którym się mówi, że zastał Warszawę ubłoconą i ciemną, a zostawił oświeconą i brukowaną. I właśnie dzięki temu marszałkowi, Franciszkowi Bielińskiemu, nazwę nosi jedna z najważniejszych ulic w Warszawie, czyli ulica Marszałkowska. Później dobra otwockie trafiły w kolejne ręce kasztelana i popularnego publicysty czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego, Jacka Jezierskiego, który po rozbiorach porzucił służbę publiczną, osiadł w tej swojej rezydencji, która, no, jak wspominałam, leży zaledwie trzydzieści kilometrów od Warszawy. A po jego śmierci w roku tysiąc osiemset piątym niestety pałac zaczął popadać w ruinę. Na jakiś czas odzyskał swoją świetność, gdy osiedlili się tutaj Kurcowie. Bogaci kupcy, którzy inwestowali w pałac i czuli się tu świetnie. Niestety po śmierci ostatniej właścicielki w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym znowu pałac zaczął niszczeć, a później jako ruinka stał się swoistą atrakcją turystyczną. Historia przetaczająca się przez Mazowsze w gruncie rzeczy tak bardzo tego pałacu nie zniszczyła. No, działy się o wiele gorsze rzeczy w wielu miejscach i wiele budowli zostało w znacznie większym stopniu zniszczonych. Przez jakiś czas budynek był w rękach Jezierskich. Kiedy nastał P R L, na pewien czas był poprawczakiem dla dziewczyn, które źle się prowadziły, a później stał się budynkiem rządowym. W latach dziewięćdziesiątych był własnością Kancelarii Prezydenta i temu też zawdzięcza swój obecny stan, bo wtedy też przeprowadzono wiele remontów, a w roku dwa tysiące czwartym stał się pałac własnością Muzeum Narodowego i od tej pory jako siedziba Muzeum Wnętrz funkcjonuje i miejmy nadzieję będzie funkcjonować nadal, bo to miejsce bardzo kulturotwórcze i bardzo ważne dla mieszkańców tego regionu. Jak wspominałam, bardzo często odbywają się tutaj imprezy, imprezy kulturalne. W tym roku późno dosyć pałac został otwarty, bo dopiero w lipcu tego roku został tak naprawdę uruchomiony. Na szczęście wcześniej już otwarto park, do którego mieszkańcy okolicznych miejscowości mogą zaglądać i po którym mogą sobie spacerować wśród pięknego starodrzewu. Jeżeli ktoś kocha par-, parki i pałace i w ogóle takie rozwiązania parkowo-pałacowe, to pewnie chciałby bardzo odwiedzić słynny również pałac w miejscowości Wiązowna. On również przechodził z rąk do rąk, jeżeli chodzi o rodziny magnackie, bo i Lubomirscy, i Braniccy, i Radziwiłłowie, i Potoccy mieli ten pałac w swoich rękach. Jeżeli chodzi o najciekawsze postacie historyczne, to między innymi książę Józef Poniatowski tam przez jakiś czas stacjonował. To cudowne barokowe cacko na początku zaprojektowane przez słynnego architekta Szymona Bogumiła Cuga.
No, było to barokowe cacko, dopóki nie zaczęli kolejni właściciele nadawać mu własnego piętna i tak z barokowej perełki po jakimś czasie pałac stał się raczej takim trochę monstrum, no nie przesadzajmy może, w każdym razie budowlą wielce eklektyczną, w której wielkie pomieszanie stylów nastąpiło. No i wspomniałam, że chcieliby Państwo być może tam zajrzeć, ale to niestety jest własność prywatna i nie ma takiej możliwości, żeby ten akurat pałac odwiedzić. Jeżeli ktoś lubi małe miasteczka i taką atmosferę niewielkich miejscowości, które są przytulne, które są prowincjonalne w najlepszym tego słowa znaczeniu, koniecznie powinien poszwendać się trochę po Karczewie, po jego centrum, albo wybrać się do Otwocka, czyli dawnego podwarszawskiego uzdrowiska, gdzie są cudowne wille, ale my tutaj pozostawiamy tę część, bo wille, a także samo sanatorium, dawny dom dla psychicznie chorych, mają też swoje takie miejskie legendy bardzo upiorne i okrutne, krwiożercze. Tam po prostu opowiadają ludzie, że tam straszy. Ale o tym akurat opowiadać Państwu nie będę. Natomiast chciałabym, żebyśmy na moment w Otwocku się zatrzymali w kościele, który wcale nie jest taki stary, bo został wybudowany na początku dwudziestego wieku. Kościół pod wezwaniem świętego Wincentego a Paulo, ponieważ w tym kościele ukryła się stara, bo siedemnastowieczna legenda przywieziona na Mazowsze aż z Wołynia. W lesie pod miejscowością Włodzimierz Wołyński miało dojść do objawienia Matki Boskiej. Ukazała się ona żołnierzom, wartownikom, którzy akurat mieli straż. Ukazała im się na pniu drzewa i powiedziała: módl się, módlcie się i czuwajcie. I właśnie od tego objawienia miały się wziąć pytania warty. Kto idzie? Na co odpowiadano swój, a warta miała odpowiadać czuwaj. I tak to powstała nazwa miejscowości. Swój, czuwaj, Swójczów, a wizerunek Matki Boskiej, który znajdował się w tamtejszym kościele, nazwano wizerunkiem Matki Boskiej Swojczowskiej. No i znają Państwo z pewnością historie wołyńskie z czasów drugiej wojny światowej. Słyszeli Państwo o okropnościach, które się tam działy i ryzykując własnym życiem z kościoła W Swojczowie wyniósł ksiądz Stanisław Kobylecki wizerunek Matki Boskiej Swojczowskiej i najpierw szlakiem bojowym dwudziestej siódmej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, a później wozami drabiniastymi przez Hrubieszów i Lublin dotarł ten wizerunek Matki Boskiej aż do Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Świdrze, a później do kościoła właśnie w Otwocku. Matka Boska Swojczowska rozgościła się w Otwocku i tak Pani Wołynia stała się z czasem Matką Boską Otwocką, patronką i opiekunką tego miasta i tam jest czczona i jest, jest ten obraz traktowany jako jeden z najświę-, największy, jedna z największych świętości miasta Otwock właśnie. Jeżeli wybrali się Państwo w tę wyprawę na rowerach, porzucili Państwo kajaki na przykład na jeziorze Rokola, no to teraz znowu warto na rowery wskoczyć i podjechać aż do Świdra. Świder to jest tak naprawdę część Otwocka. Kiedyś to była osobna miejscowość, a w tej chwili właściwie dzielnica Otwocka w gruncie rzeczy. No żeby pojechać, pojechać nad rzekę Świder. Ale może najpierw jeszcze, zanim nad rzekę, to może jeszcze warto wejść w Otwocku do Muzeum Ziemi Otwockiej. Dlatego, że tam znajduje się ekspozycja poświęcona człowiekowi, od którego, który wymyślił styl architektoniczny charakterystyczny właśnie tylko na tym terenie, wokół Otwocka. Stoją sobie przepiękne drewniane budynki, leciuteńkie, wzorowane na architekturze drewnianej szwajcarskiej, którą poznano w, w dziewiętnastym wieku dzięki Wielkiej Wystawie Światowej. No i ta, te konstrukcje lekkie, drewniane przyjechały stamtąd aż do Polski, na tereny, na tereny mazowieckie. Tylko że dodatkowo zostały wyposażone w werandki, w ganeczki, no a przede wszystkim bardzo piękne, charakterystyczne zdobienia, takie ażurowe, koronkowe, prześwity, przecudnie, przecudnie rzeźbione. No i stąd właśnie, ach, skąd wzięła się nazwa tego? Już Państwu cytuję wiersz, od którego się ta nazwa w ogóle wzięła.
Jest willowa miejscowość. Nazywa się groźnie Świder. Rzeczka tej samej nazwy lśni za willami w tyle. Tutaj nocą sierpniową, gdy pod gwiazdami idę, spadają niektóre gwiazdy, ale nie na te wille. Spadają bez eksplozji na biedną głowę moją, a wille w stylu groźnym, jak stały, tak stoją. Dzień i noc, znów nocą nikły blask je oświetla. Cóż im concerto grosso Fryderyka Jerzego Händla. Te wille, jak wójt podaje, są w stylu Świdermajer. No i właśnie doszliśmy do tego słowa pięknego. Samo słowo Świdermajer, wzorowane na oczywiście tak żartobliwie słowie Biedermeier, wymyślił autor tego wierszyka, który nosi tytuł Wycieczka do Świdra, sam Konstanty Ildefons Gałczyński. Natomiast człowiek, który wymyślił ten styl architektoniczny z tymi szczególnymi koroneczkami właśnie na drewnianych budynkach, to Michał Elwiro Andriolli. Z pewnością znają Państwo to nazwisko, bo to człowiek, który był jednym z najsłynniejszych ilustratorów doby romantyzmu w Polsce. Między innymi ilustrował utwory romantyczne Malczewskiego, Słowackiego. No, jego najsłynniejsze rysunki to oczywiście te, które można znaleźć w najpiękniejszym wydaniu pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Ilustrował również dzieła Szekspira, więc był ilustratorem wszechstronnym, ale mieszkał właśnie w tej okolicy i stworzył ten architektoniczny styl nazwany przez Gałczyńskiego Świdermajerem i właśnie ekspozycję jemu poświęconą znajdą Państwo w Muzeum Ziemi Otwockiej w Otwocku. No i cóż, jeżeli obejrzeli Państwo te przecudne domki, bo wystarczy się poszwędać trochę po Otwocku i pójść też do Świdra i porozglądać się dobrze, no to cóż nam pozostaje? Znowu wskoczyć do wody, bo skoro od wody zaczęliśmy, to na wodzie dzisiaj skończmy. Ale może Świder nie jest najlepszym miejscem, żeby wskakiwać do rzeki Świder, tu myślę o miejscu Świder jako dzielnicy Otwocka. Może lepiej trochę skoczyć w górę tej rzeczki. Ona ma niespełna dziewięćdziesiąt kilometrów długości. Źródła ma, no, zaczyna płynąć, wypływa na powierzchnię w okolicy Jeruzala. Tę miejscowość oczywiście też świetnie Państwo znają, no bo to oczywiście jest to miejsce z najsłynniejszą ławeczką w Polsce, czyli miejscem, gdzie kręcono serial Rancho i film pełnometrażowy Rancho Wilkowyje. Tam zaczyna się Świder, ale tam jeszcze nie da się wskoczyć do kajaka. Trzeba nieco w dół tej rzeki zejść i jakie miejsca są dobrze, żeby do kajaka na Świdrze wskoczyć? No, na przykład, proszę Państwa, W Woli Karczewskiej. O, tak się nazywa ta miejscowość. Ewentualnie można iść jeszcze trochę wyżej i w Kruszowcu albo w Dobrzyńcu można już do kajaka wskoczyć i płynąć w dół. Kajaki można, nie trzeba kajaków ze sobą wozić i nie trzeba, nie trzeba się martwić o to, że ich nie będzie, bo bardzo łatwo je wypożyczyć i naprawdę wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Świder, kajaki i od razu kilka wypożyczalni kajaków się pojawi i w różnych miejscach te kajaki można wypożyczyć, można tam zostawić na przechowanie swój rower albo umówić się w jakiś inny spokój i sposób i wskoczyć do kajaka, popłynąć, oddać kajak i ruszać w dalszą drogę albo po prostu wrócić na przykład do Warszawy, jeżeli ktoś z Warszawy wyruszył. Świder to rzeka przepięknie meandrująca, rzeka bardzo spokojna, niezbyt szeroka, więc naprawdę niezła na rodzinny spływ. Jeżeli ktoś lubi kajakowe spływy, to, to bardzo polecam. No i tyle, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą wyprawę nad Świder, nad wodę i do Otwocka Wielkiego i do Otwocka Zwykłego. Mam nadzieję, że spodobały się Państwu Świdermajery i że jeszcze tutaj Państwo zajrzą. Przed nami kolejne odcinki, ale o tym za chwilę. Pewnie przeskoczymy na drugą stronę Wisły, bo przecież jesteśmy tuż obok przeprawy promowej Karczew-Gassy, czyli Gassy, Konstancin. Bardzo ciekawe tereny. Zapraszam na kolejne spotkanie. Kłaniamy się. Magdalena Walusiak i Bernard Kinow. Do zobaczenia.